Rodzaju chamstwa, no nie? Wiesz, bo żarty żartami, żartować to sobie można, że kurwa, nie wiem, ty, o, masz ślimaka na ścianie gdzie, aha, czy coś tam, no nie?
Się nie...
<laughs> Ja tak mu kiedyś pisałem. Pamię- Kurwa, to, to, to pamięta? Po trzech latach? Że ja mu pierdoliłem, że ma ślimaka na ścianie, ale jaja. <laughs> Nie wierzę.
Żartować to sobie można, że kurwa, nie wiem, ty, o, masz ślimaka na ścianie gdzie, aha, czy coś tam,
Ale on to jakby nawiązał do tego, że o, że tak można żartować? Tak jakby powiedział, że ja robię właśnie dobre żarty, takie zdrowe. Może o to mu chodziło? No ciekawe.
no nie?
Się nie mam żadnego ślimaka na ścianie, oni wkręcają, wiesz. A to jest,
Dobra, dobra.
<laughs>
a to jest kondom, który snajpił, wiesz, generalnie.
Ale wchodzenie i kurwa dno
Tak, na bank mu o to chodziło. On się tu przyznał już, że moje żarty są takie zdrowe, nieprzesadzone, a jak ktoś go tam wyzywa, to to go denerwuje. No dobra. Okej, już po części w miarę rozumiem, czemu nie mam bana i tak dalej. Powiada mi, bo on gdzieś to tak jakby uważa, że to co robię jest jeszcze takie w granicach rozsądku jego.
dna pukające od spodu, kurwa, i błagające o wyjście, rozumiesz?